W miniony weekend do sosnowieckiej hali ExpoSilesia zawitali dystrybutorzy najnowocześniejszego sprzętu rehabilitacyjnego wraz z produktami i rozwiązaniami dla środowiska medycznego i osób niepełnosprawnych. Podczas targów zainteresowani mogli poddać się licznym badaniom kontrolnym, ale też zapoznać się z ofertą różnych prospołecznych inicjatyw. Jedną z nich jest projekt Post Factum, realizowany przy pomocy Fundacji Przystań i Urzędu Miejskiego w Będzinie.
Post factum, jak sama nazwa wskazuje, to jest punkt, kiedy zderzyliśmy się z jakąś ścianą, z jakimś faktem, który zaistniał nieodwracalnie. On wydaje się takim ciemnym lasem, który należy przejść, żeby ujrzeć światło. I to jest, na tym właśnie polega ten projekt, na pomocy ludziom, którzy znaleźli się w takiej sytuacji bez wyjścia. Te sytuacje to jest na przykład rozwód, to jest śmierć bliskiej osoby, to jest nagła niepełnosprawność.
Oprócz cyklicznych zjazdów terapeutycznych, przedsięwzięcie w swojej szerokiej ofercie posiada także możliwość konsultacji z różnego typu specjalistami, takimi jak choćby psychologowie, psychiatrzy, psychoterapeuci, prawnicy czy konsultanci ubezpieczeniowi.
Nasza grupa zawodowa, że tak powiem, osób, które w projekcie są potrzebni, jest bardzo rozległa, bo sytuacje takie traumatyczne są bardzo skomplikowane, z nimi wiąże się właśnie no, bardzo często jakaś sytuacja skomplikowana, finansowa, spadkowa, emocjonalna. Staram się też, żeby te osoby poprzez grupy wsparcia, które powstają, komunikowały się ze sobą, żeby wzajemnie mogły się wspierać i wymieniać doświadczeniami.
Myśląc o osobach poszkodowanych w wypadkach drogowych, Post Factum nawiązało ścisłą współpracę z firmą Vox Veritas Rehabilitacja.
Zabezpieczamy interes prawny, ale również rehabilitacyjny. Doradzamy poszkodowanym w wypadkach sposób rehabilitacji, leczenia również, jak jest taka potrzeba, oraz zabezpieczamy ich interes finansowy, aby ta rehabilitacja specjalistyczna była możliwie bezpłatna.
Choć niepełnosprawność wiąże się z uciążliwymi niedogodnościami, to z pomocą specjalistów możliwe jest normalne funkcjonowanie. O to, aby osoby po przejściu choroby mogły wsiąść z powrotem za kółko, dba Instytut Samochodowy do Spraw Osób Niepełnosprawnych.
Staramy się pomagać zarówno kierowcom, jak i pasażerom z niepełnosprawnościami w zakresie mobilności. Pomagamy również przy szkoleniach, przygotowujemy do egzaminu na prawo jazdy, ale też również osoby, które już posiadają uprawnienia do prowadzenia pojazdów. Próbujemy na nowo wdrożyć To może usługę, można to też tak nazwać, ale przede wszystkim, żeby te osoby na przykład po udarach mogły z powrotem wrócić do czynnego prowadzenia samochodu.
Targi rehabilitacji i sprzętu rehabilitacyjnego, które odbyły się w Sosnowcu, były już drugą edycją tego wydarzenia. Widząc wciąż wzrastającą liczbę wystawców i odwiedzających, z pewnością nie ostatnią. Dodajmy, że wszelkie szczegółowe informacje dotyczące wspomnianego projektu Post Factum można znaleźć na facebookowym fanpage'u przedsięwzięcia. Adrian Naglik, Kanał dziewięćdziesiąt dziewięć.